W tym filmie opowiadam o sławnej postaci, to papież Hadrian I. Papież Hadrian I był papieżem Kościoła rzymskokatolickiego w latach siedemset siedemdziesiąt dwa do siedemset dziewięćdziesiąt pięć, urodził się w Rzymie i tam dorastał. Hadrian I uważany jest za jednego z najważniejszych papieży średniowiecza. W trakcie swojej kadencji miał duży wpływ na rozwój Kościoła i polityki. Hadrian I został wybrany na papieża w siedemset siedemdziesiątym drugim roku. Jego wybór odbył się w okresie zamieszek politycznych. Poprzedni papieże mieli trudności z utrzymaniem swojej autorytetu. Hadrian został wybrany ze względu na swoją popularność i zdolności przywódcze. Ważnym elementem kadencji Hadriana i były relacje z Karolem Wielkim. Karol Wielki był potężnym władcą Królestwa Franków i wspierał Kościół. Hadrian i koronował Karola na cesarza w osiemset roku. Ta koronacja wzmocniła więź między Kościołem a Królestwem Franków. Hadrian i wprowadził różne reformy w Kościele. Wspierał poprawę kształcenia kapłanów i przestrzeganie praw kościelnych. Liturgia również została rozwinięta pod jego przewodnictwem. Reformy te przyczyniły się do umocnienia Kościoła. Podczas kadencji Hadriana i sztuka przeżywała rozkwit. Wspierał budowę i renowację wielu kościołów w Rzymie. Kościoły te są dziś ważnymi dziełami sztuki. Zaangażowanie Hadriana przyczyniło się do szerzenia wiary chrześcijańskiej. Hadrian i miał znaczący wpływ na rolę papieżstwa. Ugruntował autorytet papieża w świecie chrześcijańskim. Hadrian walczył o niezależność Kościoła od władzy świeckiej. Dzięki temu wzmocnił pozycję papieża na długie lata. Hadrian i prowadził również walki z innymi religiami. Walczył z wpływem arianizmu, innej chrześcijańskiej nauki. Ponadto bronił ortodoksyjnej nauki. Konflikty te były ważne dla jedności Kościoła. Dziedzictwo papieża Hadriana i jest odczuwalne do dziś. Jego reformy i decyzje miały długotrwały wpływ na Kościół. Wiele jego pomysłów wciąż kształtuje Kościół katolicki. Hadrian i jest uważany za jednego z wielkich papieży historii. Papież Hadrian i zmarł w siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku w Rzymie. Po jego śmierci jego następcą został papież Leon trzeci. Hadrian pozostawił silny i wpływowy Kościół. Jego następcy kontynuowali wiele jego pomysłów i reform.